Gdybym dzisiaj zaczynał budowanie mojego zbioru srebrnych monet, to czy skupiałbym się na monetach w stanach słabszych, byleby cena była jak najbliżej spotu i waga monety się zgadzała, czy też jednak szukałbym monety zdecydowanie ładniejszej do kolekcji? Takie pytanie ostatnio pojawiło się na moim kanale w komentarzach i postanowiłem na nie dzisiaj właśnie w tym filmie odpowiedzieć. Witajcie na kanale Srebrne Prowokacje. Bardzo dziękuję za komentarze, bo to te komentarze właśnie są inspiracją do przygotowywania kolejnych materiałów. I jednym właśnie z tych komentarzy było pytanie o stan monety. Zabrałem się za pisanie odpowiedzi i stwierdziłem, że temat jest na tyle skomplikowany, że warto jednak poświęcić temu odrębny materiał. Pamiętajcie jednak, że to, co tutaj przedstawiam, to są tylko i wyłącznie moje opinie i takie, nie chcę tutaj mówić doświadczenia, bo to doświadczenie jest mimo wszystko jednak dosyć, dosyć krótkie, ale chyba tak trzeba powiedzieć, jak ja do tego podchodzę, jak ja to widzę po tych kilku latach tutaj zbierania monet. Dobrze, słuchajcie, więc pytanie, czy zaczynamy od razu, mając wiedzę dzisiejszą moją, czy zaczynałbym od monet w stanach słabych, byleby cena była jak najbliżej spotu i waga się monety zgadzała, czy jednak szukałbym monety ładniejszej do kolekcji. To wszystko zależy od wielu aspektów i podzieliłem sobie w tym filmie, wydzieliłem sobie takie trzy główne aspekty, na które musimy sobie najpierw odpowiedzieć, zanim to pytanie powinno zostać postawione. Więc pierwsza kwestia. Pierwsza kwestia to jest pytanie, po co kupujemy monetę. I tutaj musimy sobie podzielić na dwa aspekty. Czy kupujemy monetę tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra w tej monecie, czy też kupujemy od razu myśląc o budowie kolekcji monet. I te dwa podejścia są moim zdaniem zupełnie odrębne, aczkolwiek jak pokażę Wam później w podsumowaniu, w moim przypadku było takie płynne przejście od modelu pierwszego do modelu drugiego. Więc tak, jeżeli kupujemy monety tylko i wyłącznie po to, żeby mieć srebro, no to musimy sobie zadać kilka podstawowych pytań, o których tutaj już na tym kanale nieraz mówiłem. Jaki mamy budżet? Jeżeli budżet mamy duży, no to moim zdaniem nie ma sensu bawić się w monety obiegowe. Lepiej sobie kupić tubę srebrnych monet, czy nawet całą paczkę srebrnych monet, ale chcę zostawić jakby z boku dzisiaj kwestie związane z tym, czy to się opłaca, czy to warto, czy srebro jest dobrą inwestycją. Nie wchodzimy dzisiaj w te tematy, na to każdy sobie powinien odpowiedzieć samodzielnie. Załóżmy, że już sobie tej odpowiedzi udzieliliśmy, zdecydowaliśmy się na zakup srebra. No i teraz pytanie właśnie jak? No to mówię, jeżeli mamy większe fundusze, to moim zdaniem srebrne monety obiegowe niekoniecznie będą dobrą tutaj alternatywą, ze względu na to, że jest z tym, mówiąc tak kolokwialnie, sporo zabawy, żeby kupić, żeby sprzedać.
Ale to jest, myślę, temat na zupełnie osobny odcinek. Natomiast jeżeli już mówimy o srebrze obiegowym i zdecydowaliśmy się kupować, tak jak ja na przykład często Wam ostatnio pokazuję, że kupuję sobie mniejsze pakiety właśnie monet, na przykład franki szwajcarskie, takie jak widzicie tutaj, to też warto zwracać uwagę na stan tych monet, ponieważ srebro kupowane kilka, kilkanaście procent powyżej spot, taniej od monet bulionowych, też mimo wszystko warto zwracać uwagę, żeby te monety jakoś sensownie wyglądały. No mówiąc wprost, nie ma sensu kupować w mojej ocenie złomu numizmatycznego. Widziałem kiedyś monety, to były marki niemieckie z Cesarstwa Niemieckiego. Monety wyglądały, jakby przeszły przez jakąś maszynkę do mielenia, nie wiem czego. Po prostu były całe powyginane i pokancerowane i były sprzedawane w cenie spot plus 5%. Srebro próba, 900 wysoka próba, no ale mimo wszystko powiem szczerze, wolałbym kupić w tej za 5% powyżej spotu mapki. Bez problemu to kupicie, sprzedacie. Natomiast takimi monetami zniszczonymi fizycznie, no to przypuszczam, że w przyszłości może być problem, żeby to komuś odsprzedać. Więc tak, ważny jest stan, nawet w przypadku srebra typu junk silver. No mówiąc wprost, żeby te monety jakoś sensownie wyglądały, to znaczy, żeby nie były powyginane, pokancerowane jakoś tragicznie. Ma to jakoś wyglądać. Jeżeli chcecie potem te srebrne monety gdzieś na rynku wtórnym jeszcze sprzedawać, o tym też będę za chwilę mówił, no bo ludzie jednak na to zwracają uwagę. I teraz osobna kwestia, kolekcja. Czyli tak powiedziałem Wam, jak to wygląda w przypadku srebra kupowanego tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra. Jest sporo tych monet, mapki, czy tam zagraniczne, na przykład włoskie liry, czy franki szwajcarskie. Jest tego sporo. Warto też patrzeć, żeby jednak te monety jakoś sensownie wyglądały. Natomiast jeżeli idziemy do tematu kolekcja, no to tutaj sprawa jest już dużo bardziej skomplikowana. I teraz przypomnę, że rozmawiamy o tym, jak bym się zachował w momencie, gdybym dzisiaj z moją dzisiejszą wiedzą miał wchodzić od początku na ten rynek monet. No to tutaj trzeba powiedzieć jedną rzecz. Gdybym miał budżet całkowicie nieograniczony, no to bym się w ogóle nie zastanawiał i kupował tylko i wyłącznie monety w najwyższych notach gradingowych, no można powiedzieć no limit, tak? Czyli to, co mi się podoba, biorę. No ale umówmy się, że taka sytuacja, no to raczej nie występuje i zazwyczaj jak rozmawiam tutaj ze znajomymi czy z innymi osobami, chociażby na kanale, no to ten aspekt finansowy jest aspektem kluczowym, jeżeli rozmawiamy o naszej kolekcji. Ja też to już nieraz powtarzałem, że dla mnie budowanie tej kolekcji to jest pewnego rodzaju gospodarowanie środków, które są pewną nadwyżką finansową. No i jest to pewnego rodzaju fajne zagospodarowanie tych środków, zbudowanie kolekcji z myślą o tym, że ona jednak w przyszłości jakąś wartość powinna mieć. To też jest moim zdaniem bardzo istotne. Więc tak, jeżeli no nie mamy takiego idealnego scenariusza, że możemy sobie kupić to, co chcemy i w najlepszych stanach, no to moim zdaniem najlepiej jest kupować rzeczy w takim stanie, na jaki nas stać. A jaki to będzie, no to już tutaj tą odpowiedź każdy musi sobie udzielić indywidualnie. Natomiast jest kilka aspektów, które zauważyłem. Wchodząc w tematy kolekcjonerskie, i to nie jest tylko jakby moje zdanie, ale spotkałem się z tym wielokrotnie, bardzo często kupujemy wszystko, co nam wpadnie na aukcji czy na giełdzie, co nam się akurat podoba. Ta kolekcja jest w pewien sposób chaotyczna, tak? To znaczy mamy od sasa do lasa różne monety. I ja też tak mam i ja też to robię i uważam, że nie ma w tym nic złego. Zaraz powiem Wam dlaczego. Budujemy sobie, szukamy w ten sposób tego, co nam się podoba, co nas najbardziej interesuje. I ja uważam, że przeglądanie monet tylko i wyłącznie w internecie i w ten sposób wyrabianie sobie pewnej opinii czy gustu na temat monet, no to nie jest to. Jednak jak taką monetę dostaniecie, kupicie i czy to będzie półtorak ort, czyli coś ze starej Polski Królewskiej, czy może jednak monety bardziej współczesne, to dopiero jak te monety macie u siebie, możecie się z nimi zapoznać, no to dopiero wtedy widzicie, czy te monety Wam się rzeczywiście podobają. I to samo się tyczy stanu tych monet, tak? To znaczy kupując monetę, kupicie sobie monetę słabszą, a może sobie potem kupicie monetę, która jest w stanie prawie menniczym i dopiero będziecie w stanie ocenić, czy chcecie właśnie takie monety w stanach słabszych, bardziej powycierane, czy może zależy Wam tylko na tych monetach w stanach menniczych, czyli to kupowanie jak najbardziej jest ok, jeżeli mówimy o kolekcji. No i tutaj znowu dochodzimy do aspektów finansowych. No wszystkiego kupić się nie da, tak więc coś musimy sobie tutaj wyznaczyć. No i w praktyce to wygląda tak, że na początku zazwyczaj kupowane właśnie są stany słabsze, przynajmniej tak było u mnie, no po to, żeby w jakiś sposób się z tymi monetami zapoznać. No i kolejna kwestia, jeżeli już kupujemy takie monety, no to ile tych monet w skali, nie wiem, jeżeli zdecydujemy się na jakąś monetę, dajmy na to, interesuje nas faktycznie ten stan menniczy, tak? Ile takich monet jesteście w stanie kupić z tego tematu, który sobie wybraliście, w skali miesiąca, w skali kwartału? Bo jeżeli w moim przypadku odpowiedź byłaby na przykład jedna na miesiąc albo jedna na kwartał, tak? To ja wiem, że dla mnie ta kolekcja bardzo szybko straciłaby sens, ja bym się tym bardzo szybko znudził. To znaczy u mnie to musi troszeczkę bardziej żyć, coś więcej musi się dziać w tej kolekcji, żebym miał chęć i motywację do kupowania kolejnych monet. Jeżeli tych monet będzie zbyt mało, no to ja wiem, że ja się tym zbyt szybko znudzę. I kolejna kwestia, jeżeli mówimy o kolekcji, i tutaj przejdziemy sobie do drugiego aspektu właśnie związanego, który chciałem dzisiaj poruszyć, to jest aspekt aktywnego zarządzania zbiorem, czy też kolekcją. Powiedziałem o tym, że można kupować różne monety, żeby się z tymi monetami w pewien sposób zapoznać, pooglądać, tak? Natomiast jeżeli już zdecydujemy się, dobra, mamy jakieś monety i teraz ja to cały czas mówię tak, jak to wygląda u mnie. I teraz nagle stwierdzam, ok, dobra, tych nie chcę, a te chcę. No to to wymusza na mnie w pewien sposób takie aktywne zarządzanie tym zbiorem, to znaczy muszę znaleźć możliwości sprzedaży tych monet. Bo w dzisiejszych czasach kupno monety jest bardzo proste. Natomiast sprzedaż już taka prosta nie jest i warto sobie od samego początku, jak budujemy gdzieś tą swoją kolekcję monet, szukać czy wypracować pewne kanały sprzedażowe, czy to będzie Allegro, OLX, czy to może być giełda staroci, czy może na OneBidzie, tak? Ale warto to sobie przetrenować i wiedzieć, czujecie się w tym momencie zdecydowanie pewniej. Ja przynajmniej tak mam, tak? To znaczy nie mam obaw kupić sobie monetę w stanie słabszym, tak jak na przykład tutaj macie przykład pięciofrankówki. Ona nie jest może, ona jest w całkiem ładnym stanie, tak? Natomiast no nie jest mennicza. Mennicza kosztowałaby wiele razy więcej. Natomiast nie mam obaw ją kupić, no bo po prostu wiem, że w momencie, gdy trafi mi się ładniejszy stan, to wiem, co z nią zrobić. Wiem, jak i gdzie ją sprzedać. Daje mi to taki komfort troszeczkę, że nie muszę się tak zastanawiać, tak, czy kupić, czy nie kupić. No, kupię, w razie czego sprzedam i tematu tutaj problemu nie ma. To samo się tyczy monet typu junk silver, czyli tego srebra obiegowego. Jeżeli kupujecie tego typu monety, czyli ustaliliście sobie, że srebro fizyczne jest czymś, co Was interesuje, chcecie w to ulokować część swoich środków, też uważam, warto jest sobie przetrenować kanały sprzedażowe, jeżeli kiedyś stwierdzicie, że całość bądź część tego srebra będziecie chcieli sprzedać. Ja nie ukrywam, że bardzo często właśnie to srebro obiegowe jest dla mnie pewnego rodzaju środkiem do zakupu monety do kolekcji. To znaczy, jeżeli trafia mi się coś fajnego do kolekcji, co chcę dołożyć, a nie chcę na to jakby wydzielać odrębnych środków finansowych bieżących, no to po prostu wiem, w jaki sposób na przykład mogę sobie wziąć tę część czy mapek, czy właśnie franków, spieniężyć i za te środki kupić sobie monetę, która w danym momencie mnie interesuje. Ale te mechanizmy właśnie, jak z tym pracować, warto sobie wyrobić, no bo to się naprawdę przydaje.
No i to podsumowując daje nam taki komfort, że możemy sobie kupić słabszy stan bez obawy, że w przyszłości z tym zostaniemy. Najwyżej możemy coś stracić, tak, jeżeli przepłaciliśmy, no ale umówmy się, jak ktoś siedzi na tym rynku dłużej, to mniej więcej się już orientuje i takie sytuacje jak najbardziej się zdarzają, ale nie aż tak często. Oczywiście mówimy tutaj o sprzedaży nie po tygodniu, bo to zazwyczaj się wiąże z jakąś tam stratą, ale po okresie, nie wiem, roku, dwóch. Często ostatnio właśnie sporo takich monet z mojej kolekcji sprzedawałem, chociażby przez firmy sprzedażowe. Też znajdziecie tutaj pod filmem link, co akurat mam do sprzedania. To jest dla mnie jedna z form właśnie budowania pewnych kanałów, gdzie ja mogę pewne nadwyżki z kolekcji sobie sprzedać. No i teraz trzeci aspekt. Trzeci aspekt związany z stanem monet, no to jest pytanie, jakie monety kupujemy. No bo słuchajcie, kilka przykładów. Znowu wrócę do tego, że rozmawiamy o tym, że pytanie było, czy byleby waga i cena się zgadzała jak najbliżej spotu, czy może jednak szukać monety ładniejszej. No umówmy się, jeżeli rozmawiamy o monetach Polski Królewskiej, srebrnych na przykład, weźmy sobie takie najpopularniejsze, najtańsze półtoraki, które dzisiaj kosztują gdzieś około 20 zł. Natomiast srebra to tam jest tak, no nie odważę się wyliczyć, ile tego srebra tam jest, natomiast przyznaję szczerze, że miałem pytania, ile srebra jest w półtoraku, czyli ktoś faktycznie rozważał zakup tej monety z myślą o tym, że jest to moneta srebrna i interesuje go jakby zakup srebra właśnie w postaci monet historycznej. No to się absolutnie mija z celem, tak? Te monety mają tylko i wyłącznie wartość numizmatyczną, wartość historyczną, nie są to monety czysto srebrne i tak trzeba na nie patrzeć. Czyli zmierzam do tego, że jest sporo monet, które albo mają tego srebra bardzo mało, a cena jest odpowiednio wysoka, no albo są całkowicie niesrebrne. No przecież ja tutaj skupiam się na moim filmie na monetach srebrnych, natomiast no wiemy o tym, że jest wiele monet, na przykład o chociażby PRL, gdzie mamy miedzionikle, gdzie mamy monety aluminiowe, tak jak tutaj ta dwójka w stanie takim bardzo mocno zmęczonym. No nie jest to srebro, aczkolwiek do kolekcji wiele osób też takie monety dokłada. Ja akurat skupiam się na monetach srebrnych, tak. Natomiast więc pierwsza kwestia, nie zawsze te srebrne monety no można przeliczać na tą zawartość srebra, które w tych monetach jest. Druga kwestia, którą tutaj mamy, to jest przykład tej mojej tak zwanej szarej strefy, o której kiedyś już Wam nieraz mówiłem, czyli monety z Łacińskiej Unii Monetarnej. Tutaj mamy właśnie przykład tej pięciofrankówki. Słuchajcie, ja kiedyś mówiłem właśnie, że buduję sobie kolekcję w tak zwanej szarej strefie. Szara strefa to były dla mnie monety pomiędzy kolekcją a pomiędzy srebrem obiegowym a taką numizmatyką, powiedzmy, gdzie te ceny tych monet są wyższe.
Czyli kupowałem takie monety gdzieś w cenie 50-60% powyżej ceny spot. Dajmy na to za takie pięciofrankówki 120 do 150 zł, tak powiedzmy, że można zapłacić. I udało mi się z tych monet zbudować całkiem fajny zbiór. Jednocześnie no, nie były to ceny jakoś specjalnie wysokie powyżej samego srebra. No i jestem z tego zadowolony. Powiem szczerze, że ten model mi się sprawdził. Część z tych monet kupowana gdzieś w zestawach miały stany naprawdę przyzwoite, a część sobie gdzieś tam powoli wymieniam właśnie na ładniejsze stany, jak coś fajnego się trafi. Natomiast sprawdziło mi się to, tak? Czyli zależy od tego, jakie monety kupujemy, ponieważ część monet właśnie w takich stanach słabszych, czyli trzecich, da się kupić troszeczkę, może nie troszeczkę, ale za rozsądną cenę powyżej ceny spot, a na przykład monety te same, ale w stanach menniczych mogą kosztować 10 razy więcej, a nawet i jeszcze więcej. No a są takie monety jak na przykład Morgany, czyli dolary, że jeżeli ktoś chce kupić dolara Morgana właśnie z, niezależnie, nie szuka jakiegoś rzadszego roczniku czy rzadszej mennicy typu Carson City, tylko czegoś popularnego, no to na przykład monetę menniczą kupicie za 300 zł, a monetę w stanie obiegowym trzeba dać 150-180 zł i tutaj trzeba się zastanowić, czy warto w ogóle kupować monetę taką obiegową, czy może od razu skupić się na właśnie takich monetach menniczych. Ta różnica w cenie nie jest aż tak duża. Przypomnę, na tych monetach na przykład francuskich, jak jeżeli byśmy na przykład wzięli sobie, o tutaj akurat jest dwufrankówka, no to ta różnica może być dziesięciokrotna, tak? A w przypadku Morganów aż taka duża nie jest. Więc to jest kolejna kwestia, którą sobie trzeba wziąć pod uwagę i samemu się zastanowić, jak do tego podchodzimy. Ale powiedziałem, jeżeli nałożymy sobie na to, że nawet jeżeli mamy Morgana, który jest w słabszym stanie i mamy jakieś kanały czy wypracowane mechanizmy, jak tą monetę sprzedać, no to problemu nie ma. Zawsze można tą monetę po prostu wystawić. Dobrze, słuchajcie, omówiliśmy sobie takie trzy aspekty związane właśnie z podejściem, czyli była kwestia, po co to kupujemy, była kwestia aktywnego zarządzania zbiorem i była kwestia, o jakim typie monet de facto mówimy. I teraz krótkie podsumowanie, ponieważ przypomnę jeszcze raz, bo troszeczkę się rozgadałem. Pytanie brzmiało, czy przy dzisiejszym moim stanie wiedzy, jeżeli zaczynałbym od zera, to kupowałbym monety słabsze, byleby cena była blisko spot i parametry monety się zgadzały, czy może jednak szukałbym monet ładniejszych do kolekcji. Czyli zakładając, że startuję od zera, nie mam nic w kolekcji, no to poszedłbym podobną drogą, jak to robiłem, ponieważ widzę, że mi się to sprawdziło. Czyli jeżeli chciałbym budować kolekcję monet i nie chciałbym, żeby za szybko ten temat mnie znudził, no to widzę, że te monety musiałyby się w jakiś sposób regularnie u mnie pojawiać. To niejako wyklucza kupowanie od razu tylko i wyłącznie monet w stanach menniczych, Ja wiem, że wiele osób mówi, że należy się skupiać tylko i wyłącznie na monetach w stanach menniczych. I owszem, jeżeli ktoś ma już wieloletnie doświadczenie i jakąś bazę, i jakąś kolekcję zbudowaną, to może do takich wniosków dojść i może sobie potem pozwalać na to, że ok, teraz już kupuję tylko w stanach menniczych. Natomiast jeżeli moim zdaniem zrobię to za szybko, no to spowoduje, że będę sobie w stanie kupić jedną monetę na miesiąc, na kwartał, co może spowodować znudzenie kolekcją. Czyli ja bym zaczął od tego, że kupowałbym sobie tak, jak robiłem z tą moją szarą strefą, czyli jeszcze raz bym kupował sobie takie monety, szukając ich w cenach gdzieś w przedziale 150 powiedzmy złotych, 100-150 złotych za łacińską Unię Monetarną, budowałbym sobie fajną kolekcję. Do tego na pewno dołożyłbym Morgany, ale Morgany właśnie w takich stanach menniczych, no bo ta różnica w cenie nie jest aż tak duża. Natomiast pozostałe monety, na przykład tutaj jeszcze macie przykład dwóch koron, dwóch półkoronówek z Wielkiej Brytanii, też jak widzicie w stanach raczej słabszych. Natomiast taka moneta to jest od 200 zł wzwyż za taki stan. Monetę w stanie menniczym, no to pewnie powyżej 1000 euro trzeba by było dać, tak? No więc ja bym zaczął od takiej i sobie gdzieś powoli, powoli szukał czegoś ładniejszego, żeby w przyszłości sobie podmienić. Nie zmieniałbym jakoś specjalnie właśnie tego, jak w tą kolekcję wchodziłem, ponieważ to też pozwoliło mi na wypracowanie sobie właśnie, czy takie aktywne zarządzanie tą kolekcją, sprawdzanie tego rynku i sprawdzanie przede wszystkim poprzez próbę sprzedaży fragmentów swojego zbioru, a to jest moim zdaniem bardzo cenne, bo to nam daje taki komfort psychiczny, będę się powtarzał, bo już o tym dzisiaj nieraz mówiłem, daje nam to taki komfort psychiczny, że to, co mamy, jednak jest coś warte i wiemy, co z tym zrobić, jeżeli by trzeba było to sprzedać. Więc tak podsumowując już w dwóch słowach, kupowanie złomu, czyli monet, które są całkowicie zniszczone, niezależnie czy są to monety kupowane do kolekcji, czy jako tylko i wyłącznie srebro, moim zdaniem nie jest dobrym pomysłem. Jeżeli kupujemy srebro obiegowe tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra, znajdziemy sporo pozycji typu franki szwajcarskie, francuskie, mapki nasze polskie PRL, tak, które są kupowane poniżej monet bulionowych, warto się nimi zainteresować. Jeżeli chcemy kupować monety czysto do kolekcji, to można zacząć od takich, które są na przykład tak jak tutaj te franki belgijskie czy francuskie, które kosztują, dajmy na to 50%, 100% powyżej ceny giełdowej kruszcu, ale są towarem na tyle płynnym, że bez problemu potem je sobie możecie wymienić na lepsze. Ja tak zrobiłem i wiem, jeżeli jeszcze raz miałbym do tego podchodzić, to też bym właśnie do tego podszedł. Monety w stanach Pięknych, menniczych. Pięknych tutaj nie mam na myśli tego określenia związanego ze skalą oceny monet, tylko moją subiektywną ocenę. Jak najbardziej tak, ale uważam, że to też powinno przyjść z czasem, gdzie sobie powoli, jak już się z tymi monetami zapoznamy, wymieniamy właśnie te monety na takie, które nam się naprawdę, naprawdę podobają. Słuchajcie, taki dzisiaj odcinek, troszeczkę rozgadany. Mam nadzieję, że Was tym nie zanudziłem. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i dzwoneczek. No i napiszcie mi w komentarzu, co myślicie na temat tego, co dla Was przygotowałem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.